Cześć, witajcie na moim kanale.
Dzień dobry, dzień dobry. Jestem i ja.
Dzień dobry. Tak. I dzisiaj drapiemy zdrapki, krzyżówki niebieskie, niebieskookie, zakupione przez oto tutaj sponsora głównego dzisiejszego odcinka, panią Basię.
Sponsora dzisiejszego odcinka. No. To są te, co chciałeś ten kupić sobie ostatnio, nie?
Gdzie?
Tak? Czy już wydrapałeś tu? Teraz? Niebieskie?
No niebieskie już drapałem, bo no, no, no wyszła śmieszna sprawa, bo <laughs> Elblągu, no wiem.
A, ale wtedy. Ale co to?
Już teraz wiemy, dlaczego nie, nie mogłem kupić tej niebieskiej zdrapki, nie? Dwa tygodnie temu, no bo jeszcze nie była w ogóle, premiery nie było, <laughs> już miała otwartą, <laughs> nie mogła nabić. Ludzie pomyliła chyba paczki, mieli już na stanie i w Żabce oczywiście, nie? No także nie śmiać się, w Żabce. Dobra. Co my tu mamy? Powiat to mój, Platon to mój, to czyli ja mam numer trzynaście dziewiętnaście i na razie nędza z biedą. Myślę, że tu może Platon paść bonus, bo tu jest tragedia. Tak sobie coś ubzdurałem, a może będzie dobrze. A Basia ma szesnaście i dwadzieścia jeden i też ma nędza z biedą.
Po jednej.
No to co, drap pierwsza, nie? Jako, że yy, jako, że co? Że kobieta.
Mhm. Ojej.
Ojej, ojej. Patrz, widzisz? Jak te? Trzeba nowy ten stojak kupić.
Mhm. To musisz sobie tam.
Aha, nie mam kasy.
Ja też.
Kurde, i co teraz? Co teraz?
Żeby wygrać, trzeba grać, jak to mówi Lotto.
No, to teraz możliwe. Dobra, drap. Jedź dalej.
Tu jest tylko Togo w pierwszej.
Togo. Jedziemy do Togo.
A tu jest neon. I to jest wszystko.
Neon. To jest, no.
O. Sześć miałam zostawić liter, więc zostawiłam. Y.
No. Wczoraj byliśmy na meczu. Kto widział, ten wie. Chciałem wstawić, kurde, na shorta, nie? Wstawiłem chyba piętnaście razy i nic. Odrzucało mi, nie wiem. Pewno Legia mnie zablokowała i nie chcieli, żebym puścił.
Możliwe, że tak.
Albo Lech mnie zablokował może. Bo przegrał. Nie?
Możliwe, że tak.
Tak będziemy robić.
H.
No nic z tego nie wyszło. Ale tam było ten, hasło takie. Jedno i może przez to nie puścili.
Mhm. Po niemiecku co prawda napisane, ale możliwe, że tak.
Tak, tak. Mhm.
Widzisz? Wydało się.
Możliwe. Ale to już jest cenzura w takim razie, nie? No za, za Chiny ludowe nie chciało mi przejść, no.
No i co? I nic nie ma, nic nie powstaje. Trzy ostatnie litery.
No i co ja ci poradzę?
O. No, nie ruszyłam ja.
Ała. Dobrze. C. Jak telefon.
Mhm.
Nie mylić z telefonem.
Powstało drugie.
Co powstał? Han.
Han. O, tu też może.
Myślałem, myślałem, że te, że ham.
Hm. Przedostatnie K.
K.
Powstało tutaj drugie słowo. Oj, nie chciałam.
Będziemy, zobaczymy, czy ty coś kupiłaś dobrego, bo ja widzisz, początek, aby premiera była dobra.
Kasa by się przydała.
A reszta już kit. Patrz, już jadą.
Tu było Y. Ostatnia litera M. Więc
R nie było.
byłoby tu ile? Patrz, dziesięć złotych.
O kurde. Ale żeśmy te człowiek poszalał sobie trochę, a tak. Nic, nic. Nie.
No i nic nie ma.
Tu M jeszcze Adam może. Ale D nie było i tak to widzicie jest. I co jest?
No D. Hmm.
No D, ale to wpisz te D tu i będzie.
D, G.
<laughs>
Mhm. No nie ma.
Czyli co?
Szesnastka pusta.
Szesnastka pusta. To ja sobie zabiorę w takim razie, żeby była wygrana tego Platona, nie?
Powodzenia. Oby.
Uwaga, wchodzę. L jest, widzisz? Patrz, co się dzieje, już jest. Zobacz, jeszcze aby P.
No dobrze.
Ha! I tu będzie, tu będzie, ja to mówiłem. Ja tu mówiłem. Tam nie będzie dziesięć złotych. Uuu, tam będzie pięć tysięcy. Wiesz o tym, nie?
Przyda się.
<clears throat> L. Filip. L. Dobra.
I talk. Też było L.
I teraz P.
To w talku.
P. Gdzie?
No to. No to.
A teraz mamy S. Mamy S-kę, ale to nam nic tu nie.
Trzecie. Uch. No ścierpni.
Mhm. S. No widzisz, jak ja to omijam to wszystko, bo ja już lecę po te pięć tysięcy, kurde, i tak. Przez to. Też, bo już jestem ciekawy, tam odsunę. Eee, odsłonię.
Mhm.
Jest, pięć tysięcy wygrane.
U. Na razie nic.
To co, Platona nie będzie, nie? A.
Umowa. Jak jest umowa, to jest pięć tysięcy, nie?
Mhm.
Bo mówiłem, a to od razu umowa jest. No, już podpisać mogę, jak chcecie. Przecież. U, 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 I, I nie ma. Tu jeszcze U. Ale nic tu się, widzisz, nie dzieje.
Hmm.
Więc będzie te P.
Ten bonus.
Tu jeszcze S, a tu nie było, nie?
Tu jest na dole jutrzenka.
Jest to. Dobra. Uwaga, P. Prawie. <laughs> B P, czyli tak. Można powiedzieć, że brzmi znajomo.
Hmm.
Co ma piko i pika.
Buda.
B, Buda. No.
Bóg na samym dole.
Pierwsze, nie?
Hmm, chyba tak.
No tak. No i tak samo jak tu. B, B, B i skryba. Dobra, i teraz P. Ha, ha! Ha, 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 ha! Widzisz? Mówiłem, że będzie Platon? Mówiłem. Ja już po drapaniu wiedziałem, że tak będzie, bo tu nic nie było.
Hmm.
Jest pięć tysięcy, ale jazda, bez trzymanki. Ja pierdyle. Dalej już drapiemy, bo już jestem ciekawy. pięć tysięcy.
Skup się tutaj na tym, co tu teraz drapiesz.
Tak gówno jest tam już. <laughs> Y, no. No tak, mówiłem, że tu już nic nie będzie, nie? Tam nic nie było, a tu brakowało, więc mówię, na pewno będzie bonus. Człowiek tyle drapie, to już wiadomo, o co chodzi, nie?
Alojzy.
No.
Alojzy.
Alojzy. No to jest dwa.
Mhm.
Bóg i Alojzy. K było, bo to chyba u ciebie było. No, się wszystko myli potem. Co my tu mamy? Y, tak?
Tak.
No, motyl. Motylem jestem z bom. E było? Nie było. Eee, czyli co? No, nic nie ma. Dobra. No to pięć tysięcy fanfary, proszę. Tru, tru, tu, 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 tu. Uwaga. Kurwa, czterdzieści, <laughs> ale jest dobrze, widzisz?
Ale wydane, oddałem.
Widzisz, jesteś na zero. <laughs> Jest cztery dychy.
To może jeszcze zyskamy coś tam moja.
J.
A tym, a to jeszcze może będziemy...
J. J, J, J. J, J, J. czterdzieści złotych, nie wiem, czy to jest J, bo to jest zmienili te.
Każda seria ma nowe, tak?
Ale raczej tak, bo tu nic nie było więcej. Także mamy Platona za cztery dyszki, także już jest to zwrócone. Widzisz, tak ty to umiesz kupywać jednak. Ty to jednak umiesz kupywać. O panie. Drap teraz ty.
Tą twoją. Następną, którą? dwadzieścia jeden.
Mhm.
Oj, tu będzie też siedzieć. Hmm. Która to siedzi tu? Dziewiętnastka. Oj, tu może nie siedzieć.
No, dzięki.
<laughs>
No, szczere, nie?
No może dyszka będzie, no.
Mm.
Oby.
G.
Co?
G. Goniec.
Patrz, jeszcze O, I i E. <laughs> To raczej nie będzie. Jest to kurde, to naprawdę, no jak człowiek tyle drapie te, nie, te krzyżówki, to już, już można wywnioskować po tam. Też.
Nie wiem, bo ja mam zabawę po prostu.
No tak, ale ja już wiesz, już widzę, nie?
<laughs>
Co jest, mniej więcej mogę przypuszczać, że coś tam może być, nie?
Tu tylko dwóch było.
Tak jak ci powiedziałem, że ten Platon będzie, będzie, mówiłem ci, ja mówię, nadrapywali, bo tam już po układzie.
A. No. No dobrze.
No i jest, no.
Cieszy to, że cokolwiek, a nie strata.
No, no jest już na zero, więc ani straty, ani zysku.
No. No, Keno niestety puste.
No, aha, no bo Keno jeszcze wysłałeś, nie?
No.
No już nie pokazywaliśmy tam Kena, bo... Ach, nie chcę mi się tam już kurde z tymi telefonami bawić, bo musiał zrobić tak jak Paweł ze tego, Zdrapkowe studio. Spisać, po prostu potem... Tylko nie, nie umiem wstawiać tych tabelek, nie umiem.
Raz, dwa.
Nie wiem, czy to... Paweł, jak wstawiasz te tabelki, kurde, bo nie wiem, czy to robisz zrzuty i potem to wstawiasz, czy jak, bo, czy masz te, yy, jak to jest, premium YouTube'a.
To musicie się zdzwonić i ustalić.
Bo nie mam pojęcia, jak to się robi. Żeby wiesz tam tak.
P.
Może Paweł obejrzy. Którego pozdrawiamy razem ze Karolcią.
No może. Tak, pozdrawiamy. W ogóle pozdrawiamy wszystkich widzów, którzy oglądają te wypociny tu.
No. To nasze, to moje wypociny. Ty tam to tam raz po raz, nie? No właśnie leci dwa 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 tysiące dwanaście na Polsat Film. I już się zaczyna apokalipsa. Jak tam, panie?
Tu powstało jedno słowo. Tu mamy dwa słowa. Może coś tu wyjdzie. No nie.
<clears throat> Musiało być rzutem na taśmę.
A, bo było G, było już.
Oby musiało paść teraz.
A było Y.
No to o już by nie było, bo było raz, dwa, trzy, ojej, nie, pięć słów, sześć. No, no widzisz.
I I.
Tak, Kinga.
Kinga.
Siedzi tu.
Iga.
I drugie, i to ostatnie.
Powstało drugie słowo. A w trzeciej.
A tu nie ma, nie?
Hmm.
Blokada jest.
Aby było L, to by było.
A, jakby wiesz.
Babcia miała. To by.
To by tam było coś.
Jakby babcia miała wąsy, to by była dziadkiem.
Dalej, C, C, dalej. Kurde.
No, C i T.
No patrz, i zawsze ten stojak mi tutaj przeszkodzi.
To nie ja.
No dobrze, czyli tu jest przegrana ta dwadzieścia jeden też. Czyli szesnaście i dwadzieścia jeden dno complete. No to może ja jeszcze nadrobię tą trzynastką, nie?
Oby.
Dobrze by było. Tu bonusa już raczej nie będzie. Z tego co widać, czyli co? Lecimy J. J jak? Jak to? Jacek sześćdziesiąt sześć. Subskrypcje. Postoję w miejscu. Wyświetlenia. Nędza z biedą. No ale tak to już bywa. J. I co?
Wszystkiego mieć nie można.
No, no. B. B jak byk. B jak byk. B jak byk. Gdzie jest byk? Tu jest byk.
No i to wszystko.
O ludzie. A, tu mamy bestia. Szałkiego może bestia będzie, a nie u nas. O! Mamy O w bonusie jeszcze trzy. To by musiało być tu wszystkie trzy.
No tu poszedł.
To już raczej wiesz, nie? O co chodzi. Osa. Hmm. To jest pierwsze, nie?
Mhm.
Hmm. I co tu mamy? Noe. Ada dwa. Kurczę, M. M.
Mhm.
Potrzebny jest M. Może będzie. M zawsze tak lubi być, ale lubi być jak, jak ma być, a nie jak ma nie być.
Mhm. Opad.
Opad. Dominikana. M. trzy, cztery.
Boże, nawet powiatu nie będzie, a gdzie M? Nie?
Mhm.
Powiatu nie ma, a ja tu o M-ie mówię. I co? K. K. Tu są dwa, nie? Ada i... A nie jedno. Tu są dwa, nie? Czy też nie?
No to jeszcze chyba w trzeciej było.
Rak. Rak, rdza.
Tu masz K, tak?
No.
Trzy.
No ale nie ma trzeciego, nie?
No jak nie, rak i rdza, nie?
No dwa są rdza.
I tu jest trzecie.
Gdzie?
A nie, to jest iskra.
No. Mówię, gdzieś były dwa i myślałem, że ten trzecie dojdzie, ale...
Tu jeszcze.
Aha. Ach, tu było. T M. No, tu są dwa. Ada i Noe, no.
Mhm.
Kurczę, myślałem, że jest trzecia.
To się plącze, nie? Jak już się dwie.
No. Ty. Ty. Ty nas nie interesuje, bo to nam nic tutaj nie.
Tutaj step.
Step by step. W drugiej mamy, proszę Państwa, co? T.
I list. I apetyt.
List. I apetyt na
Miliony.
milion.
Albo chociaż na tysiące.
Apetyt T. I to jest wszystko w tym temacie. To teraz potrzebne jest co?
A tu było A, nie? Nie zdrapane.
Potrzebne jest M, C, M i C i U. Uwaga, wchodzę. A już mamy, wiadomo co, nie? Dziadostwo. Także żegnamy Państwa z tym oto zestawem zakończonym. Razy trzy, dziękuję za uwagę, razy pięćdziesiąt. G i C. No, czyli na cztery zdrapeczki z numerami trzynaście, szesnaście, dwadzieścia jeden puste, z numerem dziewiętnastym wygrana czterdzieści złotych w Platonie. W bonusie, także jest czterdzieści wydane, czterdzieści wygrane, czyli na zero. Tylko straciłaś na Keno.
No, koniec.
No dobrze, no ale zdrapki na zero.
Chociaż coś.
No to już jak coś jest, bo ja jestem trzydzieści do tyłu cały czas codziennie, a ty chociaż jesteś nic nie jesteś do tyłu. No, podrapane, podrapane. Jest czterdzieści, jest czterdzieści.
Jest odcinek, widzisz? To teraz mnóż.
Aha, o, patrz teraz co się dzieje. Trzeba kupić nowy ten, bo widzisz co się dzieje.
No to?
No dobra. Odcinek padnie jutro. Nie? Odcinek padnie jutro, <laughs> jutro od rana. Jak przyjdziemy, bo jutro jeszcze idę do... Aha, zaprowadzić dzieci. No i mnie rozłączyło. No ale dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki i widzimy się następnym razem. Do następnego. Cześć!
Cześć.